Nowe taśmy Republiki. Giertych steruje Bodnarem i zapowiada czystki. Telewizja Republika ujawniła kolejne nagrania w ramach afery taśmowej 2.0, które mogą wstrząsnąć polską sceną polityczną. Tym razem na taśmach pojawia się Roman Giertych, który mówi o działaniach ministra sprawiedliwości Adama Bodnara oraz planach rozliczeń wobec prokuratorów związanych z poprzednią władzą. Giertych w rozmowie z początku kwietnia 2025 roku przyznaje, że nie można było przeprowadzić reformy prokuratury wcześniej, ponieważ prezydent blokował zmiany. Teraz jednak, według niego, konieczne jest usunięcie prokuratorów, którzy współpracowali z poprzednią władzą, najlepiej całkowicie z zawodu. Mecenas podkreśla, że Bodnar jest dobrą twarzą rozliczeń, ale sam miałby bardziej radykalne podejście. W rozmowie pojawia się także wątek przekonania opinii publicznej, że PiS działał niezgodnie z prawem, co miało być kluczowe dla politycznej strategii obecnej koalicji rządzącej. Czy ujawnione nagrania to początek nowej politycznej burzy? Afera taśmowa 2.0 nabiera tempa, a kolejne ujawnione rozmowy mogą jeszcze bardziej podgrzać atmosferę w polskiej polityce.